Ujęcie z lotu ptaka. Na obrazie widzimy okazały, jednopiętrowy budynek żłobka i przedszkola w Kiełczowie, zbudowany w technologii modułowej. Na płaskim dachu panele fotowoltaiczne. Kamera kilka razy okrąża obiekt, ukazując rozległe przyległości, a także kolorowe place zabaw. Elewacja budynku jest biała z prostokątnymi elementami w kilku pastelowych kolorach. Okna duże i widne. Następne ujęcie prezentuje rodziców z dziećmi wewnątrz budynku. Dzieci i rodzice uśmiechają się. Dzieci przebierają się w szatni z pomocą rodziców, którzy mają na twarzach maseczki ochronne. Widzimy kolejno chłopca na rękach mamy, który wznosi do góry podniesiony kciuk, później uśmiechniętą dziewczynkę.
Rytm dnia w naszym żłobku y, zaczynamy od godziny szóstej trzydzieści, kiedy żłobek jest otwierany, dzieci są przyjmowane. Mamy półtorej godziny na przyjęcie dzieci do godziny ósmej. O godzinie ósmej grupy są w całości, już wszystkie dzieci są w środku. Panie przygotowują się z dziećmi do rozpoczęcia dnia. Dzieci oswajają się z przestrzenią, mają chwilę czasu dla siebie, żeby się rozbudzić. I za chwilkę panie szykują dzieci do mycia rączek, do higieny przed śniadaniem. O godzinie ósmej trzydzieści zaczynamy śniadanie dwudaniowe, zupę mleczną i kanapki przygotowane przez nasze panie z kuchni. I śniadanie trwa do godziny dziewiątej. W tym czasie dzieci mogą rozpoznać, zapoznać się samodzielnie, przygotować sobie, zdecydować, co chcą jeść, czy zupkę, czy, czy oba dania. A kiedy skończymy śniadanko, krótka higiena i po godzinie dziewiątej zaczynamy pierwszy panel zajęć merytorycznych przygotowanych przez nasze panie opiekunki. Zajęcia dostosowane są do wieku dzieci, do pory dnia, do tutaj imprez okolicznościowych, w trakcie których dzieci poznają świat, rozwijają się, mogą poszerzyć swoje umiejętności, nabyć nowych umiejętności. Takie panele edukacyjne są dwa w ciągu dnia. Tak jak powiedziałam, pierwszy po śniadaniu od godziny dziewiątej do godziny dziesiątej, drugi panel zajęć edukacyjnych od godziny dziesiątej trzydzieści do godziny jedenastej trzydzieści. Między zajęciami o godzinie dziesiątej mamy drugie śniadanie, czyli krótka przerwa na wzmocnienie organizmu, na zjedzenie witamin i odpoczynek przed drugą częścią zajęć. O godzinie jedenastej trzydzieści nasze dzieci jedzą zupę, po której szykujemy się do odpoczynku, ponieważ między dwunastą a godziną czternastą nasze dzieci odpoczywają, śpią, leżakują, tak żeby nabrać sił na drugą część dnia. Po drzemce o godzinie czternastej trzydzieści zaczynamy drugą część dnia obiadem, e, też przygotowanym i według jadłospisu ustalonego przez panią intendent.
E, A po obiedzie mamy tak zwaną część e, popołudniową, w której najczęściej dzieci e, już wychodzą do domu, są odbierane przez rodziców, przez opiekunów, a w międzyczasie mają czas dla zabaw swobodnych, inicjowanych przez panie opiekunki, ale również czas dla siebie, tak żeby jeszcze pobyć z kolegami, zanim się pożegnają i pójdą do domu.
Kamera płynnie i dynamicznie przemieszcza się po wnętrzach żłobka. Widzimy schludnie urządzone sale zabaw, szatnie, duże okna z kolorowymi wycinankami ilustrującymi ptaki i rośliny. Kamera mknie po jasnym i utrzymanym w pastelowych kolorach korytarzu. Zakręca i odwiedza kolejne pomieszczenia. Widzimy krzesełka do karmienia i bujaki. Są także malutkie stoły i krzesła dla dzieci. Kamera pędzi dalej. Przenosi nas do pokoju zabaw z pełnym wyposażeniem. Widzimy basen z kulkami oraz zabawki edukacyjne i urządzenia sprawnościowe. Zwiedzamy kolejne sale. Wszędzie witają nas ciepłe, optymistyczne kolory, mnóstwo szafek, zabawek i dekoracji. Na podłogach w części przeznaczonej do zabaw kolorowa wykładzina w szaro-granatowe pasy.
Obecnie w przedszkolu jest sto pięćdziesiąt dzieci, czyli sześć oddziałów. Mamy wspólną kuchnię razem ze żłobkiem. Dzieci chętnie spożywają posiłki, są również zachęcane do tego. Grupy wiekowe od trzech do sześciu lat. Zaadoptowanie dzieci w przedszkolu, przyznam szczerze, bardzo mile mnie zaskoczyło. Okazało się, że niepotrzebnie się martwiłam, ponieważ było wesoło, radośnie. Dzieci były zachwycone nowym budynkiem, nowymi salami, nowym miejscem, a miały tak dużo atrakcji pierwszego dnia, że nie było czasu na to, żeby się nudzić, płakać <laughs> i zamartwiać. Jeżeli chodzi o zajęcia edukacyjne, stawiamy na działanie, czyli nauka przez, poprzez działanie. Mamy tutaj na celu zabawę, działanie dzięki realizacjom i uczestniczeniu w różnych projektach ekologicznych, wspierających aktywność ruchową. Projekty. Dzieci dobrze czują się w projektach, bo mają duże pole manewru, tak? Są ukierunkowane, ale podążamy za nimi, czyli podążamy za ich możliwościami psychofizycznymi. W przedszkolu pracuje około trzydziestu pracowników, w tym kadra pedagogiczna, administracja, pomoc nauczyciela, osoby sprzątające i pracownicy kuchni oraz nasz rodzynek, bardzo ważny element, pan konserwator.
Kamera rozpoczyna dynamiczną podróż po przedszkolnych korytarzach i kolejnych pomieszczeniach. Widzimy kolorową i bezpieczną podłogę z żywicy w odcieniach żółci i granatu. W obszernych pokojach widzimy stanowisko opiekuna i kolorowe stoły w kształcie okręgów do prac grupowych. Geometryczne, przytulne wykładziny w odcieniach zieleni i pomarańczowe ściany z ręcznie wykonanymi dekoracjami. Podobnie jak w żłobku, każde pomieszczenie wyposażone jest w klimatyzację. Kamera odwiedza kolejny duży pokój z lustrami, torem przeszkód i wyposażeniem adekwatnym do ćwiczeń sprawnościowych. Na bezpiecznej podłodze z miękkiej żywicy leżą poukładane taśmy, szarfy i frisbee. Kolejna przestronna sala w pastelowej zieleni z miękką wykładziną dywanową i poduszkami. Stanowisko opiekuna oraz podobnie okrągłe stoliki do zajęć w grupach. Płynne ujęcia z pozostałej części. Wszędzie jest schludnie i czysto. Na jasnych ścianach korytarza wykonane przez dzieci dekoracje ilustrujące postaci z przygód świnki Peppy. Ostatnia sala to imponująca stołówka. Panuje tu porządek i spora liczba miejsc przy stołach. W narożniku urządzenia gastronomiczne do utrzymywania ciepła serwowanych tu posiłków. I wreszcie ogromna kuchnia, której nie powstydziłby się niejeden hotel. Widzimy mnóstwo urządzeń gastronomicznych ze stali nierdzewnej.
Budynek jest wyjątkowy, ponieważ jest wykonany w technologii modułowej, dzięki czemu realizacja została przyspieszona o połowę względem technologii tradycyjnej. Dzięki temu w ciągu dziesięciu miesięcy od podpisania umowy można było wykonać fundamenty na placu, można było wykonać konstrukcję w zakładzie w Ostrowcu Świętokrzyskim, przywieźć ją tutaj na plac, połączyć i wykończyć łącznie z elewacją. Prace na placu budowy trwały <laughs> tylko i wyłącznie pięć miesięcy, więc to jest naprawdę krótki czas.
To była dla mnie priorytetowa inwestycja. Powstała w ekspresowym tempie i widząc, jak dziś tętni życiem, nie mam najmniejszych wątpliwości, że decyzja o jej realizacji była trafiona. Widok uśmiechniętych twarzy najmłodszych mieszkańców naszej gminy to rzecz bezcenna.
Na ostatnim kadrze widzimy roześmiane dzieci siedzące w okręgu i śpiewające piosenki oraz klaszczące w dłonie w towarzystwie uśmiechniętych opiekunek.